Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami dzisiaj trochę później, ale miałam sporo spraw do załatwienia, więc, więc witam się nieco później. No nie mogę się napatrzeć na te moje pelargonie. Tu z siostrą przed chwileczką rozmawiałyśmy właśnie. Siostra mówi, że nigdy takich pięknych nie miałam. Były, ale te to wyjątkowo. Tak, chodzi o to, że kwitną i wypuszczają i cały czas są takie dorodne. No i te liście z początku tutaj miały tą rdzę, ale jednak to prawda, że wyczytałam w internecie, że trzeba od razu tych listków się pozbywać, żeby nie roznosiła się ta rdza, to czyli inaczej grzyb na liściach, żeby nie roznosił się na inne liście. Miałam nawet pójść do sklepu ogrodniczego coś kupić, żeby opryskać, ale nie ma potrzeby, bo to bez potrzeby to też nie ma co kwiatka tym częstować. Także pilnuję, jaki listek się pokaże, to ja od razu obrywam i tu od środeczka listki też są. Listki wychodzą, także pelargonie w tym roku piękne. No ale zboczyłam z tematu, jak zobaczyłam te moje <laughs> kwiatki. Dzisiaj mamy w tej chwili czternaście stopni, odczuwalne trzynaście, zachmurzenie dziewięćdziesiąt dziewięć procent i ciągle coś tam siąpi. czterdzieści pięć procent szansa opadów, najcieplej o godzinie osiemnastej, dwadzieścia jeden stopni. W nocy popadało i tak troszeczkę chłodniej się zrobiło, ale mi to wcale nie przeszkadza. Może sobie być. Pozdrawiam Was ciepło, miłego dnia życzę. Ale jeszcze muszę surfinie pokazać, bo też są przepięknej urody. Także kwiatki w tym roku. Zawsze mam udane, ale w tym roku wyjątkowo. Są tak dorodne, że się nimi zachwycam. Dzisiaj dorodne zakupy owocowo-warzywne. Mam gości, więc owoców i warzyw nie może zabraknąć. Wiśnie się pokazały, uwielbiam wiśnie. Czereśnie, truskawki już się kończą, ale jeszcze są. Ale pyszności. Ja to za wisienkę biorę. Mhm. Pyszna. A teraz kawka w towarzystwie siostry. Razem wypijemy, podelektujemy się. Super. Dzisiaj przygotowuję zupę pomidorową. Także menu pomidorowa na udkach z kaczki. Także będzie pyszna, warzywa przygotowane. Będzie śmietanka trzydziestka. Ostatnio robiłam i była przepyszna. Tak więc koncentrat kwaśny, ale oprócz tego będą przetarte świeże pomidory. Także to będzie dla koloru. Dla koloru, bo dla smaku będą świeże pomidory. No i cóż, nastawiam.
Zupa się gotuje na wolnym ogniu, makaron już ugotowany, większa porcja, ponieważ tak jak mówiłam, mam gości, więc zupka pomidorowa za chwilę, a makaron już jest. Zupka pomidorowa gotowa, na kaczce przepyszna, jednak kaczka dała tego smaku i aromatu. Pyszna, smacznego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jedziemy znowu do... Gdzie jedziemy?
Miasto.
Na miasto właśnie, bo zabrakło mi słowa z rana.
No.
Ale dzisiaj pogoda, widzicie to? Chłodniej się zrobiło.
Ja szybę przetrę, bo to za chwilę.
No. Dopiero wsiedliśmy do samochodu, to nie ma się co dziwić. Także jedziemy. Jedziemy w trasę po Stargardzie. Pięknie te wierzby płaczące tutaj wyglądają.
No.
Ślicznie.